Władca Pierścieni w minutę. Zaczęło się od tego, że był jeden pierścień, który miał rządzić wszystkim, ale Sauron go zgubił, bo najwyraźniej nigdy nie słyszał o łańcuszku na szyję. Przejął go Isildur, który też najwyraźniej nie słyszał o łańcuszku na szyję, bo chwilę później również go zgubił, tym razem w rzece, razem z własnym życiem. Pierścień przeleżał tam całe wieki, aż znalazł go pewien hobbit, który pod jego wpływem zmienił się w przypominającego żabę oślizgłego płaczka i zamieszkał w jaskini, szepcząc do siebie o skarbie. Siedział tam, aż przyszedł inny hobbit, który zadał mu głupią zagadkę, zabrał pierścień i przez najbliższe kilka dekad używał go głównie do unikania denerwujących sąsiadów. W końcu stwierdził, że może jednak pora się go pozbyć, więc oddał go swojemu następcy i powiedział: idź i wrzuć to do wulkanu. Misja była prosta, ale oczywiście wszystko musiało pójść nie tak. Frodo wyruszył w drogę, na szczęście już wyposażony w łańcuszek, który nagle okazał się bardzo przydatnym wynalazkiem. Dotarł z nim do ostatniego przyjaznego domu, w którym otrzymał od towarzyszy miecz, topór i łuk i wyruszył dalszą trasę. Po drodze musiał przedzierać się przez góry pełne starożytnych demonów, kopalnie pełne starożytnych koszmarów i lasy pełne starożytnych elfów, które nie spieszyły się z pomocą, ale za to uwielbiały dramatyczne pożegnania. Gandalf zaliczył krótką przerwę na umieranie, Boromir odkrył, że władza absolutna jednak korumpuje absolutnie, a Gollum udowodnił, że obsesyjna miłość do błyskotek zawsze kończy się źle. Pamiętajcie też, żeby polajkować ten filmik i subskrybować nasz kanał, tak samo jak Gondor zasubskrybował dostawy koni z Rohanu. Po setkach stron marszu, zdrad i bitew Frodo wreszcie dotarł na miejsce i nagle dostał fazę, że pierścień jednak mu się podoba i stwierdził: ej, może jednak go sobie zostawię. Na szczęście Gollum, który przez całą podróż prowadził wewnętrzną walkę między przyjacielem a mordercą, uratował sytuację, bo jest tak podjarany pierścieniem, że odgryzł Frodowi palec z pierścieniem i wpadł z tym całym Majdanem do lawy. Pierścień więc przepadł, Sauron od tego umarł, orkowie wpadli w panikę, a całe zło świata zostało pokonane przez przypadek i chciwość Golluma. Aragorn został królem, sam wrócił do domu i założył rodzinę, a Frodo po tylu traumach doszedł do wniosku, że jedynym sensownym rozwiązaniem jest ucieczka na magiczną emeryturę. Dopiero wtedy wszyscy zaczęli się zastanawiać, czy przypadkiem nie można było od razu polecieć na orłach i załatwić tego w jedno niedzielne popołudnie.